Po dwóch dramatycznych półfinałach nadszedł mecz o trzecie miejsce, czyli Celtic kontra mistrzowie Azji Al-Ahli. Celtic, który przegrał z Ajaxem jeden do pięciu, liczył na rewanż przeciw Al-Ahli po porażce Como w inauguracyjnym meczu. To była szansa na zakończenie turnieju na wysokim poziomie. Al-Ahli jako pierwsi wyszli na prowadzenie po efektownym strzale nożycowym Brazylijczyka Galeno w dwudziestej trzeciej minucie, wykorzystując idealnie dogranie Riyada Mahreza. Jednak Celtic szybko odpowiedział. W pięćdziesiątej pierwszej minucie z rzutu rożnego trafił Augustin Trusty, pewnie umieszczając piłkę w głową w siatce. Za cały mecz brakło bramek. Na pewno kibice oczekiwali więcej, więc doszło do karnych, gdzie Celtic zachował spokój i wygrał. I pokonał mistrza Azji, który no na pewno nie wyjeżdża zadowolony z tego turnieju, ponieważ oczekiwał na coś więcej. Celtic triumfuje pięć do trzech. Brąz zasłużony dla Celticu. Dajcie znać w komentarzach, jak to wy uważacie, czy zasłużenie Celtic wygrał, czy jednak powinien wygrać Al-Ahli, ponieważ no na pewno Al-Ahli przyjechało tu po coś więcej, ponieważ są oni mistrzem Azji, a Celtic w ostatnich sezonach niezbyt dobrze sobie radził.